Witam bardzo serdecznie, nazywam się Klaudia Jachna, zapraszam na kolejne dekorady. Mili Państwo, bardzo serdecznie chcę Was przeprosić, że nie było mnie przez ostatnie chyba z półtora tygodnia, jeżeli nie więcej. Taki po prostu przyszedł średni czas dla mnie, w związku z tym wolałam się wycofać na te kilka dni, żeby jakoś tak stanąć bardziej na nogi. Z tego też względu nie pokazał się filmik Q&A, za co bardzo serdecznie Was również przepraszam. Filmik z Waszymi zapytaniami w moim kierunku, pomijając już fakt, że okazało się, że tylko jedna pani właściwie chce mnie o coś zapytać. Widocznie tak dużo mówię w tych filmach o sobie, że nie macie potrzeby takiej, ale to dla mnie oczywiście nie jest tutaj jakby żadną krzywdą. Ja tam i tak będę miała o czym pogadać, tylko po prostu z tego też względu samego właśnie nie nagrałam tego filmu, ale w najbliższych dniach postaram się to nadrobić. Natomiast chcę Wam bardzo serdecznie, z całego serca podziękować raz jeszcze za te przepiękne komentarze, które pozostawiliście, głównie właśnie tam pod wpisem moim na społeczności z podziękowaniem Wam za taką ilość subskrybentów. Subskrybentów przybywa, w związku z tym myślę, że film zanim się pokaże, no to już będzie jakby więcej osób, którym będę chciała podziękować. Dzisiaj, mili Państwo, przychodzę do Was z pierwszą taką propozycją w tym roku, po tym okresie właśnie takim Wszystkich Świętych, na który się przygotowywaliśmy dosyć intensywnie. Teraz nam się zaczyna ten okres taki przedbożonarodzeniowy. Ja nie powiedziałabym, nie nazwałabym tego okresem takim bożonarodzeniowym, ponieważ ja akurat trzymam się stricte takiej, wiecie, tradycji Bożego Narodzenia. Natomiast w ogóle jakby trzymam się różnych tradycji. Chciałabym się trzymać ich bardziej, aczkolwiek nasz rynek zmienia się w związku z tym, że mamy dostępne coraz to różne inne, nowsze produkty, więcej ich mamy dostępnych przeróżnej jakości, przeróżnej kolorystyce, stylistyce i tak dalej, i tak dalej, dla każdego coś dobrego. W związku z tym dzisiaj przychodzę do Was z inspiracją takiej dekoracji adwentowej. Ja dekoracji, które się aktualnie, już tutaj pozwoliłam sobie postawić, ja dekoracji, które się aktualnie, moi drodzy, pokazują na adwent, nie nazwę wszystkich wieńcami adwentowymi i nie jest to absolutnie moja krytyczna opinia. Po prostu wiele dekoracji nie przypomina wieńca adwentowego, aczkolwiek to, że znajdują się na niej cztery świece, to nie predysponuje dekoracji do tego, żeby ją nazywać wieńcem adwentowym, prawda? U mnie również na moim kanale, nie będę hipokrytką, pokazywały się zarówno wieńce adwentowe. Jedną dekorację wykonywałam według tej tradycyjnej takiej jakby powiedzmy przepisu tradycyjnego, świece fioletowe, świeca różowa, co, jaki, dlaczego, natomiast wszystkie pozostałe, no to już były takie powiedzmy przypominające wieńce z czterema świecami, natomiast też były dekoracje typu stroik, na przykład podłużny, gdzie umieszcza się cztery świece, to jest stroik.
Adwentowy, nazwijmy go powiedzmy. Natomiast nie jest to absolutnie wieniec adwentowy. To, co ja dzisiaj wykonam, to też nie będzie wieniec adwentowy, aczkolwiek zachowamy zasadę 4 świec. No i takie inne ewentualnie, które ja powiedzmy staram się ich trzymać, żeby było widać, że to jest jeszcze ten okres właśnie adwentowy, żeby ten okres adwentowy odróżnić dekoracją, troszeczkę odciąć taką grubą kreską od Bożego Narodzenia, bo to jest jednak, no wiecie, no to jest kwestia tego, czym się interesujemy i jaką przykładamy do tego wagę. Przechodząc do meritum. Ja w tym celu, żeby wykonać dzisiaj taką dekorację, tak jak widzicie, przygotowałam sobie, moi drodzy, tak, po pierwsze paterę szklaną. Paterę akurat dzisiaj nie gładką, tylko taką troszeczkę jakby koronkową. To zupełnie nie będzie widoczne tutaj, aczkolwiek jakoś tak, nie wiem, miałam tą pod ręką, bo jeszcze mam zupełnie gładką. Natomiast stwierdziłam, że tak czy inaczej to nie będzie widać tego zupełnie. Natomiast jeżeli chodzi tutaj o taką bazę, zobaczcie, to są coraz bardziej popularne, one są już bardzo popularne dawno, dawno, tylko nie u nas w Polsce. U nas bardzo długi czas bawiliśmy się, że tak powiem, kombinowaliśmy i tak dalej z pojedynczymi świecznikami na 4 świece bądź świece na drutach i tak dalej. To się dalej oczywiście wykonuje. Natomiast w tej chwili są też u nas już dostępne te ułatwienia, one już też były w ubiegłym roku, 2 lata temu, takie ułatwienia w postaci takich właśnie rusztowań, bym powiedziała, tak? To jest takie rusztowanko. Możemy je sobie swobodnie postawić. Ono ma tutaj takie nóżki zabezpieczone takimi silikonowymi gumeczkami, ponieważ ja nie będę przebijała żadnej tam powierzchni, powiedzmy, tymi właśnie nóżkami, w związku z tym nie zdejmuję tych silikonowych nóżek, tutaj nie potrzebuję bardziej ostrych końcówek i w ten sposób po prostu możemy sobie ustawić. Zobaczcie, banalna sprawa, tutaj wkładamy 4 świece, możemy to w przeróżny sposób sobie zaaranżować na jakieś tam na przykład ustawiając po prostu gdzieś komodzie. Natomiast, mili Państwo, ja mam tutaj właśnie tą paterę przygotowaną po to, żeby wykonać taką dekorację, którą można ewentualnie sobie przenieść, aczkolwiek no bardzo delikatnie, no i generalnie, która może Wam umilić ewentualnie ten takie smutniejsze, powiedzmy bardziej nostalgiczne wieczory jesienne, która ewentualnie przyniesie powiedzmy coś miłego dla oka do Waszego domu. Jaką sobie, powiedziałabym, ideologię przypisujecie do takiej dekoracji, ja już tutaj w to nie wnikam, natomiast co przede wszystkim w tej chwili przystępuję do wykonania jej. Już Państwu pokażę też, co przygotowałam w tym celu. Ja dzisiaj będę wykonywała na żywym stroiszu dekorację i w tym celu mam też przygotowany taki tort. <laughs> Nie jest to tort. To jest gąbka florystyczna do roślin ciętych, ponieważ będę do roślin żywych ciętych, ponieważ będę dzisiaj korzystała ze stroiszu naturalnego. W związku z tym akurat w takim kształcie, nie wiem czy pamiętacie Państwo, ja pokazywałam, że kupiłam taki, to się nazywało właśnie tort.
Ta gąbka. Kupiłam tą gąbeczkę okrągłą w Kiku, gdyby ktoś był zainteresowany. Szczerze nie pamiętam, ile ona kosztowała, ale już widzę, że jest to gąbka dosyć średniej jakości, także na dłużej dekoracji, jeżeli chcecie, no to na pewno nie ta jakość, bo jednak te gąbki, wiecie, gorszej jakości, one naprawdę jednak troszeczkę inaczej tą wodę zatrzymują, one jednak troszkę inaczej tą wodę oddają roślinom, no nie bez powodu mamy gąbki lepszej i gorszej jakości. Ta jest, jak widzę, gorszej, ponieważ wystarczy, że po prostu dotknę i już tutaj zostawały, tak jak widzieliście, ślady gąbki na moich dłoniach, a aż tak być to nie powinno, no ale okej, konsystencja jest jej taka, jaka jest, także ja już ją teraz mam przygotowaną, więc będę wykorzystywała. Dlatego ją wzięłam, ponieważ miałabym troszkę więcej pracy, żeby sobie tutaj układać, wiecie, taką powiedzmy gdzieś tam bazę sobie zrobić, w której chciałabym umieścić stroisz naturalny, gdybym po prostu korzystała z kostek takich tradycyjnych gąbkowych. Natomiast akurat takie mi się przydarzyło w domu, kupiłam to kiedyś, więc myślę sobie, no wykorzystam. Jeszcze jak przymierzyłam, że mi to w zasadzie średnio pasuje, dlatego że to mi wchodzi właściwie pomiędzy nóżki tego świecznika. Chciałabym, żeby troszeczkę mi tutaj wystawało poza, ale szczerze Wam przyznam, że nie chce mi się w tej chwili jakby wycinać sobie kawałeczków z gąbki, właśnie z kostki, wycinać tutaj i układać ze wszystkich stron. Nie ma najmniejszego to sensu, ponieważ tak jak już wszyscy Państwo doskonale wiecie, jeżeli tutaj na tym kanale dłuższy czas ze mną jesteście, ja często podkreślam takie rzeczy, mówię o tym. Jeżeli chodzi akurat o, powiedzmy, zauważcie, gąbkę, no to w tej chwili tutaj mam wyeksponowaną, prawda? I nie potrzebuję kupować jakiegoś większego ringu. Swoją drogą takie ringi są dosyć drogie, jeżeli chcecie je kupić, no ale do wykonania odpowiedniej dekoracji czasami warto. Ja nie będę kupowała właśnie takiego odpowiedniego ringu, wykorzystam sobie to, co mam i nie będzie on wychodził na zewnątrz, no trudno, ale tutaj jednak widzicie, mam tą przestrzeń właśnie do wprowadzenia sobie również tego stroiszu lub ewentualnie jakichś tam innych roślinek. Ja teraz wykroję sobie w środku, wiecie, taki, no po prostu zrobię z tego taki ring. Także muszę wyciąć sobie tutaj koło, bo nie chcę całej tej powierzchni tego tortu. <laughs> Śmieszy mnie trochę ta nazwa, no ale okej, no jest ona na tyle charakterystyczna, że każdy ją sobie zapamięta. Tego tortu gąbkowego nie chcę całego tutaj dekorować, nie mam takiej potrzeby. Szkoda mi na to materiałów, dlatego że efekt, który chcę uzyskać, nie jest efektem, do którego jest potrzebna mi cała ta powierzchnia. Mili Państwo, w pewnym momencie wyłączył mi się sprzęt, ponieważ jesteśmy z Kokosem, także uprzedzam, dlatego mówię o tym, że jesteśmy z Kokosem sami w domu. Kokos to jest mój piesek dla Państwa, którzy o tym nie wiedzą, że mam takiego psa wspaniałego u siebie tutaj w domu, małego takiego czarnego shih tzu, on mi towarzyszy zawsze. No i niestety on spowodował, że się wyłączył tam sprzęt, po prostu przebiegł i niepotrzebnie przebiegł tamtędy. Może się to jeszcze zdarzy, także Was bardzo przepraszam, nie pamiętam dokładnie, w którym momencie zakończyłam, ale już teraz przechodzę, tak jak widzicie, do pracy.
Tak jak już powiedziałam, mam w tym celu przygotowany stroisz w postaci takiej, stroisz w postaci tui, ale tutaj mam tuję tradycyjną i taką nietradycyjną. Ja ją już w kilku filmikach wykorzystywałam w tym roku, ona jest przepiękna, bo jest taka, wydaje mi się przynajmniej taka egzotyczna, ona ma takie krótsze i dłuższe, zobaczcie, takie, no na tej świetnie to było widać właśnie, takie jakby niteczki właśnie ma dłuższe, one powodują rewelacyjny efekt tam w miejscach takich, gdzie oczekiwalibyśmy tego. Mam również mech przygotowany, tym razem mam mech taki przepiękny, zobaczcie, taki płaściuteńki, w sensie to jest mech żywy, ale jest płaściuteńki, nie ma tutaj takiej całej fury tej ziemi przyczepionej, który miał mech niestety, który kupowałam na giełdzie florystycznej, co też Państwu pokazywałam. I teraz, mili Państwo, no mam jeszcze przygotowanych troszeczkę naturalnych rzeczy, mam też gałązki z modrzewia przygotowane tutaj suszone oczywiście, suszone, suche już, z szyszeczkami. Ja zajmuję się teraz tym stroikiem, zabieram się do pracy. Państwa, którzy mają ochotę śledzić proces wykonania, zapraszam bardzo serdecznie do mojego stołu. Mili Państwo, no i cóż, i później oczywiście na kilka słów jeszcze ode mnie. Mam nadzieję, że dzisiejsza inspiracja być może jakby zainspiruje Was w troszeczkę inny sposób niż to, co do tej pory widzieliście. Zapraszam Was bardzo serdecznie.
Mili Państwo, tak jak widzicie, to jest dekoracja, która mi tutaj dzisiaj powstała. Nie wiem, czy założenie moje jakby było do końca takie, znaczy mniej więcej było takie, ale jeżeli Państwo obserwowaliście proces wykonania, no a oczywiście, że tradycyjnie mam nadzieję, że tak, no to zapewne zauważyliście i tutaj <laughs> oczywiście liczę na to, w komentarzach się spodziewam opinii Państwa, głównie pań, które obserwują, jak ja to wykonuję i czasami gdzieś tam powstaje u mnie taka, wiecie, taka się pojawia rozkmina, zastosować dany element dekoracyjny, czy go nie zastosować. No i tutaj zastanawiałam się nad tym, czy dodać czerwień. Ja wiem, że czerwień to jest taki, wiecie, kolor. Moim zdaniem czerwień jest kolorem stricte przeznaczonym na Boże Narodzenie. To nie jest absolutnie kolor adwentowy i wybaczcie mi tutaj, bo ja nie krytykuję niczyichś gustów. Ja po prostu, ja tak uważam, więc każdorazowo podkreślam, że jest to moja opinia. Natomiast tutaj rzeczywiście chciałam sobie dodać sztucznego głogu, niestety sztucznego, ponieważ no ja nie posiadam żywego, więc miał to być taki substytut. Natomiast w momencie, kiedy go chciałam tu dołożyć, to nie dlatego, że on jest sztuczny. W ogóle stwierdziłam, że to absolutnie zmieni jakby charakterystykę tej dekoracji i nawet lepiej, że mi tej dekoracji to w żaden sposób nie podkręci kolorystycznie, wiecie, tak jakby no nie ożywi, nie dodam tego takiego mocnego akcentu kolorystycznego. Przepraszam, ja tak mówię do Państwa zza tych świec, dlatego że jednak ten okres adwentowy, jak dla mnie, jest to okres taki melancholijny. To jest taki okres, to jest taki czas zadumy, to jest taki czas przed tymi świętami, które mają przyjść do nas takie radosne i wesołe.
W związku z tym osobiście uważam, że te wesołe akcenty, ja tak uważam, te wesołe akcenty, te kolory takie intensywniejsze i tak dalej pozostawię po prostu jednak na ten czas właśnie taki, tak jak już powiedziałam, stricte świąteczny. Natomiast jeżeli chodzi o tą dekorację, ja osobiście jestem bardzo zadowolona z efektu jej, zwłaszcza że trzymałam się w mojej tonacji kolorystycznej, tak jak Państwo wiecie, czyli zieleń jest tutaj zdecydowanie dominująca. Poprawiam stale te świeczki. Zieleń jest tutaj dominująca. W zasadzie zastosowałam naprawdę minimum produktów, mili Państwo, także ta dekoracja jest dekoracją naprawdę niedrogą. Jeżeli ktoś ewentualnie miałby życzenie się zainspirować na przykład taką dekoracją, no to jest ona naprawdę niedroga, czyli tutaj dosłownie miałam ring akurat gąbki mokrej, no jedynym w zasadzie takim kosztem powiedzmy są świece, no to też jest spory koszt jednak, świece i to takie rusztowanko pod te świece, ale to jest rzecz, którą możemy wykorzystywać sobie naprawdę wielokrotnie, rokrocznie do różnych dekoracji. Na Boże Narodzenie na dobrą sprawę też, dlatego że możemy wykorzystać sobie tylko 3 świece i zrobić asymetryczny stroik. Natomiast, moi drodzy, oprócz tego, no to jeżeli ktoś akurat posiada, powiedzmy, no to stroisz naturalny, tutaj gałązki, tak jak widzicie, ja ubogaciłam to w to miejsce, co myślałam o czerwieni, ubogaciłam to szyszkami różnych gatunków, bo mam przeróżne akurat gatunki szyszek, więc po prostu jakie tam mi podeszły pod rękę, akurat pasujące wielkościowo, tym bardziej wydaje mi się, wygląda to ciekawie. I taki mały elemencik, który miał nadać subtelności, dodać tej dekoracji, takiej może troszeczkę nawet elegancji dodać, to są aksamitne kokardki. Ja wiem, że one są bardzo mało widoczne, ponieważ są też zielone, ale to jest akurat celowo przeze mnie zrobione. To jest przepiękna wstążka, kokardki zrobiłam z przepięknej wstążki właśnie takiej niby aksamitnej, no to jest taka powiedzmy bardziej atłasowa, nie przepraszam, taka welurowa wstążka, w kolorze zieleni takiej oliwkowej, ciemniejszej, butelkowej, ale taką pod oliwkę cieplejszą, więc jest taki delikatny akcencik, który nie musi być wcale widoczny, tak wiecie, rzucający się w oczy. Ta dekoracja cała, mam wrażenie, jest dekoracją niezwykle subtelną, mimo tego, że sprawia wrażenie takiego chaosu i takiego nieuporządkowania, na zasadzie jest rozczapiżona w różnych kierunkach, ale mimo to, no ja uważam, że jest to dekoracja subtelna, delikatna i właśnie takie również te kokardki tutaj delikatne zastosowałam, żeby to wszystko, wiecie, jakoś tak trzymało się tak jak powinno, powiedzmy, takiego jednego założenia. Świece białe. Zauważcie, że te świece białe, mimo tego, że biel jest jednak kolorem bardzo delikatnym, to tutaj one mimo wszystko są i tak widoczne. Jeżeli chodzi o mnie, biel tutaj Wydelikaca, wysubtelnia. Wstępnie w ogóle myślałam o świecach zastosowaniu brązowych, takich czekoladowych, ciemnych brązowych, zielonych właśnie świec też, ale uznałam, że jednak, ponieważ chcę zastosować dużo zieleni, no to też wydaje mi się, że ta biel tutaj spowodowała, że ten stroik jest delikatniejszy, nie jest ciężki przez zastosowanie tutaj na przykład świec właśnie brązowych, powiedzmy, lub zielonych ciemnych, mimo tego, że mnie osobiście by się taka dekoracja bardzo podobała z ciemną brązową świecą, ale wtedy już bym ją wykonała raczej płaską, a na pewno nie na paterze szklanej, bo patera szklana tutaj powoduje, że ten dół, jeżeli zwrócimy na to uwagę, to jednak widzimy gdzieś tam z boku, prawda, że ten dół mamy taki subtelny, delikatny, więc tutaj te subtelne, delikatne kolorystycznie i też te smukłe, wysokie świece białe, moim zdaniem dopięły tutaj tak jakby. I mili Państwo, no cóż ja mogę więcej powiedzieć. Oczywiście, że tą dekorację pozostawiam Waszej ocenie. Bardzo proszę o komentarze pod tym filmikiem, co sądzicie na temat takiej dekoracji. Czy ta dekoracja jakby wydaje Wam się odpowiednią dekoracją? I tutaj podkreślam bardzo mocno, jest to dekoracja adwentowa, ale nie jest to wieniec adwentowy. Oczywiście nie proponuję Wam jakby kolejnego wykonania. Jeżeli coś takiego wykonacie, to obok musicie postawić wieniec adwentowy. Wiecie, to wszystko to jest totalna dowolność i dlatego ja po prostu dzisiaj z taką inspiracją przychodzę. Jeżeli ktoś z Państwa miałby życzenie obejrzeć bardziej takie, powiedzmy, że tak to powiem, wieńcowate wieńce, to zapraszam Was tutaj, wrzucam na górze link, playlistę zrobiłam z dekoracjami adwentowymi właśnie, które wykonywałam. Tam robiłam też właśnie głównie na bazie wianków. Natomiast ta dekoracja ma być dla Państwa inspiracją, jeżeli ktoś sobie ewentualnie zażyczy, jeżeli ktoś rzuci okiem i pomyśli, że jest w porządku, no to bardzo mnie to ucieszy. Zostawiajcie swoje opinie pod filmem na temat tej dekoracji, moi drodzy. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za czas dzisiaj poświęcony zarówno mnie i znowu się tutaj powtórzę, jak i tej dekoracji. No generalnie dziękuję Wam bardzo serdecznie za czas dzisiejszy spędzony wspólnie. Mam nadzieję, że nie był to dla Was czas stracony. Zostawiajcie po sobie wszelkie możliwe znaczki pod tym filmem. Jeżeli nie macie ochoty pisać komentarza, nie wiem, zostawcie serduszko, kwiatuszka, cokolwiek. To bardzo pomoże w pozycjonowaniu tego kanału, moi drodzy. No i cóż, ja bardzo serdecznie zapraszam Was na, mam nadzieję, na niedzielę, że się już nic jakby na drodze mi nie stanie na niedzielę rano, mili Państwo. Przesyłam Wam tradycyjnie milion buziaków. Życzę Wam, żeby na ten weekend jeszcze powróciła do nas ta piękna polska złota jesień, bo jednak troszeczkę by się jeszcze tego słoneczka nam przydało. Przesyłam Wam tradycyjnie, moi drodzy, milion buziaków i do następnego miłego zobaczenia. Pa, pa!